Hej, witam wszystkich cieplutko i zapraszam na filmik, który próbuję Wam nagrać trzeci dzień z rzędu. Wcześniej próbowałam to zrobić aparatem takim zwykłym, bo myślałam, że będzie szybciej, ale co się okazuje, nie wiem czy za sprawą złego światła, że pomimo tego, że ustawiałam wszystko na bardzo wysoką jakość, to film był rozmazany i próbowałam następnego dnia, wyszło to samo, dlatego dzisiaj nagrywam innym aparatem. Mam nadzieję, że ostrość jest lepsza, abym ch- zależy mi na tym, żeby właśnie zobaczyć, jak się te kosmetyki sprawują na takim właśnie aparacie, żebyście Wy też mogli lepiej zobaczyć, czy warto, czy nie warto. Ej, chcę Was też od razu ostrzec, że w tle mój synek ogląda bajkę Pojko. Mam nadzieję, że nie będzie nam jakoś specjalnie przeszkadzał. I e, przechodzimy do rzeczy. Jak już pewnie widzicie po tytule, e, pokażę Wam dzisiaj pierwsze wrażenia z użycia kosmetyków od Charlotte Tilbury, która jest makijażystką gwiazd Hollywood, która e, niedawno wypuściła swoją linię kosmetyków, zaprojektowała je i na nie w Wielkiej Brytanii panował szał ciał e, i ja przez długi czas zostawałam zupełnie obojętna, bo tak naprawdę nic nie potrzebowałam, ale ostatnio właśnie e, zgubiłam tą moją ulubioną paletkę i szukając, właśnie szukając różnych opinii w internecie, uległam, uległam i zakupiłam kilka rzeczy, o których chcę Wam dzisiaj powiedzieć. Staram się też, te, chciałam ten film też nagrać w miarę wcześnie, bo w tym momencie w Selfridges planuje promocja, dziesięcioprocentowa zniżka i pomyślałam, że jeżeli może coś Wam wpadnie w oko, to też sobie będziecie mogli zamówić, bo e, nie są to tanie kosmetyki niestety. I pierwszy z nich to jest puder prasowany, tak wygląda kartonowe opakowanie. A tak wygląda puzderko, jest w kolorze różowego złota z lusterkiem i tak wygląda sam produkt, który jest bardzo dobrze zmielony. Ja mam go w kolorze medium numer dwa i to jest Airbrush Flawless Finish Skin Perfecting Micro Powder. Tutaj mamy osiem gramów tego produktu. Ja w tym momencie już nałożyłam wcześniej podkład, nałożyłam też, zrobiłam też makijaż oczu i chcę Wam pokazać, jak one się sprawują na żywo, te kosmetyki. I do, do jego aplikacji używam takiego dużego pędzla, który założyłam, niestety pomimo tego, że jest bardzo miękki, robi tutaj takie odgniecenia w tym, w tym pudrze. Nie wiem, czy to za sprawą tego, że jest tak dobro, drobno zmielony. I e, co bym chciała powiedzieć Wam właśnie o tym produkcie. Bardzo dobrze czuję, czuję się na skórze, w, znaczy czuję się w nim dobrze, nie. Moja skóra czuje się z nim dobrze, ja też czuję się z nim dobrze, nie czuję go jakoś specjalnie, może dlatego, że jest tak właśnie bardzo, bardzo drobno zmielony. Um, I nie daje jakiegoś specjalnego koloru, pomimo tego, że ja mam właśnie ten drugi odcień. Ja myślałam, żeby go używać tylko i wyłącznie z korektorem, bo tak właśnie zazwyczaj wygląda mój makijaż dzienny, ale zauważyłam, że o wiele lepiej trzyma się, czy utrwala podkład. Um, I wtedy ta skóra wygląda jeszcze lepiej. I moim zdaniem to nie jest matowy, matowy wygląd, ale utrzymuje błyszczenie w ryzach, te, te które, na którym nam nie zależy, a dodatkowo ładnie to buzię rozświetla. Ja bym najbardziej go mogła porównać do pudru z firmy Chanel Les Beiges, który kiedyś okazję miałam testować i moim zdaniem one są po prostu bardzo do siebie podobne. Chciałabym go nosić ze sobą w torebce, ale powiem Wam szczerze, że obawiam się tego, czy mi się nie stłucze. E, dlatego zastanowię się jeszcze. I też szkoda mi tego pięknego opakowania, które pewnie bardzo łatwo będzie porysować, szczególnie w mojej torebce, gdzie tam jest wszystko i nic. E, kolejny produkt, o którym nie słyszałam negatywnej opinii, to duo bronzera i rozświetlacza, które wygląda w ten sposób. Się nazywa Filmstar Bronze and Glow i e, tak się otwiera. I tutaj mamy też zapisany, słuchajcie, sekret gwiazd, że, który był przed nami ukrywany od tylu lat i tylko gwiazdy e, wielkiego ekranu miały szansę e, z niego korzystać. E, generalnie chodzi o wykonturowanie naszych polików, wykonturowanie twarzy. I ja kiedy właśnie naczytałam się tylu tych pozytywnych opinii na temat tego, tego kosmetyku, śniło mi się, że miałam piękne policzki jak Kim Kardashian. Hmm. Dzisiaj mam dziwne sny. E, pudełko jest po raz kolejny wykonane z różowego złota. Czy to już normalne złoto? Jest chyba bardziej normalne. W sumie w porównaniu do tego, a nie wiem, czy to sami możecie ocenić, jaki to jest kolor. I mm, jest dość ciężkie, chociaż opakowanie nie jest metalowe, jest plastikowe. W środku mamy naprawdę duże lusterko z taką słodką tutaj gwiazdką w rogu. No i e, dwa produkty, jeden do konturowania, drugi do rozświetlania naszej buzi. Ja zacznę od tego do konturowania. Oba są bardzo dobrze zmielone, kolory też są piękne. I ja do tego użyję takiego pędzla, e, który ma ostrą, zakończoną końcówkę. Nie jest może on idealny, bo szukałam czegoś mniejszego, ale no nie mam nic takiego w tym momencie. I zaczynam tutaj od e, nakładania go. Charlotte twierdzi, że powinniśmy nałożyć ten produkt po, po tym, kiedy mm, wciągniemy trochę poliki. Kiedy zobaczymy tutaj e, to miejsce, um, zaznaczamy tutaj po prostu te wgłębienie pod, pod policzkiem i od razu widzicie, ja też to widzę, pomimo tego, że siedzę daleko od aparatu, że moja skóra zaczyna nabierać skóra, moja twarz zaczyna nabierać troszeczkę innego kształtu. I rozsmarowywuję go w ten sposób, rozcieram go, nie rozsmarowywuję, rozcieram go w ten sposób, aby wyglądał e, bardzo naturalnie i żeby nie było jakichś takich um, zbyt ostrych linii. I jeżeli zauważymy, że nałożyłam go gdzieś troszeczkę za dużo, to wtedy po raz kolejny mój ulubiony pędzel, który naprawia wszelkie błędy makijażowe, tutaj chyba trochę za dużo. Właśnie jak byłam u, um, tam podczas kiedy kupowałam te kosmetyki, to ta dziewczyna nałożyła mi go tutaj bardzo dużo, aż dotąd. Um, Domyślam się, żeby zaznaczyć mojego polika jeszcze bardziej. Bronzer ma piękny kolor, który nie jest ani pomarańczowy, ani za, za taki brudny, idealny odcień. I ja też trochę nałożę tutaj na żuchwę i na szyję, co sprawia, że właśnie jest troszeczkę dłuższa i bardziej wysmuklona. I ja też muszę go nałożyć trochę tutaj, słuchajcie, na moje skronie wielkie. Biorę też mniejszy pędzel i nim mogę wykonturować mój nos.
Tutaj Charlotte mówi, żeby stworzyć taki trójkącik na końcu. Mi potrzebne jest, żeby mój nos trochę wydawał się bardziej równy. Po bronzerze przyszła kolej na rozświetlenie i do tego użyję takiego pędzla i nakładam tutaj tuż nad kością policzkową. Kolor, kolor rozświetlenia jest w szampańskim odcieniu. Nie za różowy, nie za żółty. Oh, hello sexy. Mm. Hey sexy ladies. Mm-hmm. Innym pędzelkiem możemy nałożyć odrobinę rozświetlacza tutaj e, nad naszymi ustami, w kąciku oka i pod łukiem brwiowym. I tak wygląda rozświetlenie i wykonturowanie buzi w moim wydaniu. I ostatnią rzeczą, którą kupiłam, była konturówka e, o wdzięcznej nazwie Pillow, przepraszam, Lip Cheat, czyli oszukujemy, ale kogo, siebie czy wszystkich dookoła? Chyba to i to. Która nie dość, że zmienić może kształt naszych ust delikatnie, może też dodać, zmienić, zmieni, zmi, z, zmienić ich rozmiar. I ja mam ją w odcieniu Pillow Talk, która jest um, kolorem nude. Ten kolor praktycznie jest identyczny jak kolor, naturalny mój kolor ust, co sprawia, że rzeczywiście mogę stworzyć wrażenie sztucznej górnej wargi, której mi Bozia niestety nie podarowała zbyt, zbyt bujnej. I dlatego użyję do tego tej kredki. Ponieważ kolor tej konturówki jest tak bardzo zbliżony do naturalnego cienia ust, e, możemy spokojnie wyjechać troszeczkę poza linię i to właśnie stwarza efekt tych większych, większych, bardziej pełnych um, ust. E, chcę Wam powiedzieć, że kredka się naprawdę bardzo dobrze trzyma. Ja lubię ją na, później nakładam troszeczkę balsamu nawilżającego, najzwyklejszej pomadki ochronnej i one wtedy nabierają jeszcze takiego zdrowego połysku. I um, po raz kolejny jestem bardzo zadowolona właśnie z tego odcienia. Ja w mojej kosmetyczce mam kilka pomadek nude, które by się wydawało mają bardzo podobny odcień do tej właśnie od Charlotte, ale to na przykład z Number seven polecała Lisa Eldridge kiedyś, ale powiem Wam, że coś w niej jest innego. Może to, więcej w niej jest chyba różu, który po prostu ożywia bardziej usta, bo w tych wyglądam troszeczkę jak, jak trup. I jeszcze jedną rzecz, którą chciałam spróbować od Charlotte, był róż, ale niestety odcień, który wybrałam sobie, nie był dostępny, a inne miały trochę za dużo brokatu i dlatego się na nie zdecydowałam. Słyszałam bardzo dobrą opinię na temat ich pomadek, kredek do oczu, próbowałam też podkład, który pięknie wyglądał, ale ponieważ muszę wykończyć jeszcze ten, który mam, to na razie na niego nie skuszę. Może kupię go sobie latem, bo wydaje się być taki lekki i właśnie idealny, idealny na cieplejsze, cieplejsze dni. Mam nadzieję, że mój filmik komuś się przydał, że może komuś pomogłam w wyborze. Jeżeli się zastanawialiście nad tą firmą, jeżeli macie jakieś pytania, to oczywiście zostawcie mi je na dole w komentarzach. Bardzo serdecznie Was pozdrawiam i do zobaczenia, usłyszenia już niedługo. Trzymajcie się, pa pa!